Klimę włączymy. Jak to dobrze mieć nowoczesne auto, w którym działa klimatyzacja i w ogóle wszystko działa. Przynajmniej czasami. Witam w niedzielnym vlogu po przerwie, bo tydzień temu vlog był z ciężarówki, tak? Bo mi kazali jechać do pracy w niedzielę. W związku z tym, że tydzień temu był poniedziałek świąteczny, więc były zwiększone zakupy. Ludzie na długi weekend świąteczny robili sobie zapasy do grillowania, więc my w pracy wtedy często mamy obowiązek dodatkowej pracy. No ale dziś niedziela normalna, to znaczy po prostu niedziela taka, że byłem w kościele i wracam teraz. I chciałem wam opowiedzieć tutaj parę rzeczy. Co to ja chciałem powiedzieć? Aha, chciałem wam opowiedzieć o sobie, jak to dawno, dawno temu, 30 lat temu, młody chłopak byłem, miałem 30 parę lat dopiero co skończyłem 30. Urodziła mi się córeczka. No mojej córeczce to był 90 rok. O tym już nieraz opowiadałem, więc nie będę o tym opowiadał, bo chcę tutaj nawiązać tylko do czegoś, ale wtedy, ponieważ jeździłem wtedy po całej Ameryce, córeczka była chora, była w szpitalu przez wiele miesięcy po urodzeniu. A ja wtedy, no, oprócz tego, że zacząłem się modlić, jak nigdy dotąd wcześniej w życiu się nie modliłem, to też zacząłem odczuwać jakiś niesamowity głód Pisma Świętego i wiedzy o Bogu. To znaczy zacząłem słuchać stacji radiowych chrześcijańskich. Nie było katolickiego radia wtedy w praktyce, to znaczy były jakieś dwie stacje w Kentucky, w Lexington i w Louisville. Była stacja w Filadelfii, przynajmniej te wiedziałem, te znałem, ale to były stacje na średnich falach o zasięgu takim no pół godziny może. Jak przejeżdżałem ciężarówką, to może przez pół godziny czy tam do godziny słyszałem. I no i co akurat w tym radiu było, to mogłem usłyszeć. Jak był różaniec, to mogłem usłyszeć różaniec.
Od czasu do czasu trafiły się jakieś apologetyczne audycje, czyli audycje tłumaczące naszą wiarę, no ale to naprawdę trafiało się jak ślepej kurze ziarno, no bo w ogóle przez te miasta przejeżdżałem raz na tydzień czy dwa, czy raz na miesiąc. A tak poza tym to słuchałem protestanckich stacji radiowych. I no, protestanci, ja mam dużo, dużo dobrego mógłbym o nich powiedzieć. Nauczyli mnie bardzo wiele. Bardzo poważnie podchodzą do wiary ci protestanci, których tutaj nazywamy no, ewangelikami, czy no bo też mówiąc o protestantach, nie można wszystkich protestantów wrzucić do jednego worka, bo są różni protestanci. Jak popatrzymy tam na kościół luterański w Szwecji czy w Niemczech, no to czy nawet tutaj chrześcijan amerykańskich należących do takich tradycyjnych kościołów, no to jest to raczej smutny widok, tak jak jest smutny widok, jak patrzymy na wielu katolików, którzy należą tradycyjnie do kościoła katolickiego, bo tak zostali wychowani i na pewno do kościoła idą na Boże Narodzenie i na pewno jajka poświęcą przed Wielkanocą, a tak poza tym, no to reszta jest dowolna. Natomiast jest grupa chrześcijan wśród protestantów, którzy naprawdę bardzo serio podchodzą do wiary. Oczywiście jest też bardzo duża grupa katolików, którzy na serio podchodzą do wiary, uznając wszystko, czego uczy Kościół katolicki. Ale wtedy, 30 lat temu, był bardzo trudny dostęp do tej grupy katolików, natomiast był stosunkowo łatwy dostęp do tej grupy protestantów, którzy tak podchodzili do wiary, przez to, że oni już dawno odkryli, jaką rolę mają media w dzisiejszych czasach i jak dużo można zrobić dzięki takim zdobyczom techniki jak radio. Z internetem wtedy było bardzo słabiutko jeszcze. To były początki internetu w zasadzie, więc to radio to były te media. Co prawda, no, mamy przykłady katolików, którzy już przed wojną takie rzeczy wymyślili, jakby no, Maksymilian Maria Kolbe, który doskonale wiedział, jak ważne są media i no, stworzył wydawnictwo, które drukowało gazetkę i książki, no i stworzył też rozgłośnię radiową, nawet zaczął pisać w japońskim języku, gdy założył katolicki kościół w Japonii.
Swój zakon franciszkański pojechał do Japonii głosić Słowo Boże. Więc takie przykłady mieliśmy oczywiście i dalej mamy w Kościele katolickim, ale wtedy w praktyce to wyglądało tak, że ja jeżdżąc po całej Ameryce, jedyne stacje radiowe, jakie mogłem znaleźć, to były protestanckie. I słuchałem ich religijnie. To znaczy, no miałem nawet taki notesik, gdzie sobie zapisywałem, w którym mieście, na jakiej częstotliwości, który preacher, który pastor będzie mówił. Wręcz się modliłem za nich, żeby długo żyli i żeby te audycje długo trwały, bo sobie nie wyobrażałem życia, jak ja będę żył, jak ich zabraknie na przykład. No, byłem wręcz uzależniony od słuchania tych kazań kaznodziei protestanckich i wierzcie mi, oni są dobrzy, oni są doskonali. Ci kaznodzieje protestanccy są fantastyczni, bo co jest w kościele protestanckim? Jak nie ma dobrego kaznodziei, to nie ma nic. Znaczy, w kościele katolickim no bardzo dobrze jest, jak ksiądz mówi dobre kazanie. Tu przy okazji polecam świętej pamięci księdza Piotra Pawlukiewicza. Jego kazania są online. Możecie posłuchać sobie, warto, warto. No jest wielu innych doskonałych księży, którzy mają fantastyczne kazania. Ale ksiądz nawet jeżeli nie potrafi powiedzieć dobrego kazania, to ciągle potrafi zrobić coś, czego nie potrafi zrobić żaden pastor protestancki. Potrafi dać nam ciało i krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa w Najświętszym Sakramencie. I to jest najważniejsza istota mszy świętej. Kazanie jest ważne, ale kazanie jest, no msza święta jest ważna nawet bez kazania. Nabożeństwo protestanckie bez kazania to nie jest nabożeństwo, no bo tam nic nie ma, tam jest tylko kazanie. Zwłaszcza u takich fundamentalistów, gdzie nie ma w ogóle żadnej liturgii praktycznie. Jest czytanie fragmentu Pisma Świętego i kazanie. No to jak nie ma kazania, no to nie ma nic. Ja, słuchając tych pastorów, no poznałem dobrze Pismo Święte, poznałem dobrze, o co chodzi w tym chrześcijaństwie, z wyjątkiem tego, że też poznałem całą masę błędów. Dużo tych protestanckich pastorów jest bardzo antykatolicko nastawionych, no i każdy głosi jakieś błędy, bo gdyby nie głosił błędów, to by głosił katolicką naukę. Katolicka nauka jest bezbłędna. Natomiast no, protestantyzm To jest odejście od tej pełni prawdy, odejście z dużą częścią tej prawdy. Niektórzy protestanci głoszą, no to trudno podać procentowe zawartość, ale to może być nawet 90-95% prawdy. Problem w tych 5%, które prawdą nie są, a czasami to 5% jest bardzo istotne. Ja w pewnym momencie wręcz negowałem naukę Kościoła katolickiego. Bardzo dużo rzeczy zacząłem negować. Nie wiedziałem, dlaczego Kościół uczy niektórych rzeczy, dlaczego my pewne rzeczy robimy w Kościele katolickim. I gdyby nie te trzy małe katolickie rozgłośnie, które od czasu do czasu tam łapałem taką audycję Catholic Answers jakąś z australijskiego radia. Oni mieli nagrania chyba nawet sprzed II wojny światowej z radia katolickiego. Ja mam te audycje wydane w formie drukowanej teraz. I gdzie ludzie pisali do radia i dwóch księży w Australii odpowiadało na te pytania. I od czasu do czasu mi się udawało trafić na tą audycję i słuchałem. I na tej audycji bardzo często trafiałem właśnie na odpowiedzi na takie zarzuty, jakie ja słyszałem wśród tych protestanckich rozgłośni. I ci katolicy księża w Australii dawali mi satysfakcjonującą odpowiedź. Potem się okazało, że mamy w Ameryce katolicką telewizję i radio, która ma szansę osiągnąć dużo większy zasięg, no tylko że potrzeba, nie wiem, cudu i pieniędzy. Cudu i pieniędzy. I o tej telewizji, o tym radiu chciałem troszkę wam opowiedzieć. Wszystko się zaczęło od pewnej siostry zakonnej, która przeprowadziła się z Ohio do Alabamy i założyła tam klasztor. No klasztor, my mówiąc o klasztorach mamy na myśli zwykle potężne budowle strzeliste w neogotyckim stylu, a w środku setki siostrzyczek, no może w dzisiejszych czasach już nie setki, ale kilkadziesiąt. A tymczasem to był po prostu taki monastyr, który był po prostu zwykłym domem mieszkalnym, w którym mieszkały 3 czy 4 siostry. I one się tam modliły za prześladowanych murzynów na południu, no bo to były lata 50. czy wczesne lata 60. Taka była pierwsza intencja Matki Angeliki, bo o niej tutaj mówię teraz.
Matka Angelika między innymi też tłumaczyła wiarę katolicką, pisząc takie eseje, nawet esej to za duże słowo, tract to się po amerykańsku na to mówi, to po prostu krótkie felietony, powiedzmy. Pisała krótkie felietony na temat wiary katolickiej i powielała je na powielaczu albo przepisywała na maszynie, rozdawała gdzie się dało, to rozdawała takie felietony. I ktoś, jakiś protestant, baptysta kiedyś zobaczył te felietony i mówi: słuchaj, matko, siostro, proszę pani, czy nie przyszła, nie nagrywałabyś dla naszej stacji telewizyjnej protestanckiej takiej półgodzinnej audycji tłumaczącej wiarę katolicką? No bo nie każdy protestant jest antykatolicko nastawiony. To była taka stacja, która była dość otwarta na katolików i poprosili ją, żeby nagrywała takie audycje. Matka Angelika poprosiła lokalną sieć stacji CBS, żeby mogła u nich to nagrywać. I oni jej udostępnili studio, dali jej kamerzystę, żeby ona mogła to robić. Nieodpłatnie, na zasadzie pomocy dla społeczeństwa lokalnego. Matka Angelika robiła to jakiś czas i stacja CBS w pewnym momencie chciała nagrać miniserial o Jezusie. Jak to zwykle te stacje komercyjne robią z okazji tam Wielkanocy czy coś. Zawsze sobie coś religijnego wymyślą, tylko bardzo rzadko ortodoksyjnego. I tak było tym razem. Bo to matka Angelika, jak zobaczyła, co oni chcą nagrać o tym Panu Jezusie, to powiedziała: wy tego nie możecie robić, to jest herezja. Nie możecie czegoś takiego o Panu Jezusie puścić. Oni się obśmiali, powiedzieli, jak to nie możemy? Oczywiście, że możemy i że to zrobimy. To ja w takim razie, powiedziała matka Angelika, przestanę u was nagrywać te swoje filmy na znak protestu. No to się obśmiali jeszcze bardziej, no bo to oni jej robili grzeczność, więc nie zrobiła im za bardzo na złość przez to, że powiedziała, że tam nie będzie nagrywać. Wróciła zdenerwowana, wróciła do tego swojego mini monastyru wielkości niedużego domku, a miała wybudować garaż, już tam jakieś były fundamenty pod ten garaż zaznaczone. Popatrzyła na ten garaż, powiedziała: przedłużymy to tutaj o 5 metrów, tu przedłużymy o 8 metrów i zrobimy sobie studio i same sobie będziemy tutaj nagrywać. Matka Angelika miała wtedy 58 lat, no była niewiele młodsza niż ja teraz. W takim wieku rzadko kiedy ludzie zaczynają nowe rzeczy w życiu robić. Ja już tam się rozglądam za emeryturą głównie. No ale Tak to się zaczęło. Matka Angelika, chcąc zrobić to studio telewizyjne, no mury można postawić za niewielkie pieniądze, więc mury postawiła. Ale potem trzeba w tych murach jakieś urządzenia zainstalować. A urządzenia do wysyłki, do produkcji telewizyjnej nie są tanie. No ale nie przejmując się wiele, matka Angelika wzięła książkę telefoniczną. To wiecie, dawno, dawno temu, jak nie było jeszcze ochrony danych osobowych, to było takie wydawnictwo, gdzie były firmy i ludzie z numerami telefonu, z adresami, z nazwiskami i każdy sobie mógł sprawdzić, kto gdzie mieszka, jaki ma numer telefonu. No więc ona miała taką książkę. Zobaczyła tam pod RCA, to była taka firma produkująca sprzęt dla telewizji, RCA Victor. Poszukała tam wśród dyrekcji tej firmy jakichś włoskich nazwisk, bo ona sama była włoskiego pochodzenia. Znalazła jakiegoś wiceprezydenta firmy, zadzwoniła do niego i przekonała go, żeby jej sprzedał system do transmisji satelitarnej telewizji. No grubo, grubo. 600 tysięcy dolarów. Ale ponieważ nie miała tych 600 tysięcy dolarów, no to on się zgodził pod warunkiem, że to zamówienie będzie wysłane tak zwane COD, Cash on Delivery. Oni jej to wyślą, ale no musi zapłacić całą sumę, zanim to odbierze. Oczywiście matka Angelika, jasne, dlaczego by miała nie zrobić takiej rzeczy. Później się jeszcze na dodatek okazało, że RCA je sprzedało system, którego już nie mają. Mieli inny za 2 miliony dolarów. No ale ponieważ umowa była podpisana, bo wcześniej podpisali tam jakąś umowę, to nie mogli się wycofać z tej umowy. To była wina RCA, że nie mieli tego systemu za 600 tysięcy. No więc wysłali ten za 2 miliony w cenie za 600 tysięcy. Więc już matka Angelika zaoszczędziła 2/3 ceny. No dalej nie miała 600 tysięcy. Przyjechały te satelity na dwóch ciężarówkach. Kierowcy stoją koło tego monastyru, koło tego garażu, który stał się studiem i mówią, no lady, kobito, my tego nie możemy rozładować, dopóki nam nie dasz czeku na 600 tysięcy dolarów. A matka Angelika pod Najświętszy Sakrament na kolana i mówi, Panie Jezu, chciałeś satelitę, to masz. Chciałeś swoją stację telewizyjną, to masz. Teraz daj mi 600 tysięcy dolarów. No i zdenerwowana już trzeci raz dookoła pokazała kierowcom, co te siostrzyczki tam robią, jak to wygląda.
Przechodzi znowu koło tam jakiejś pokoju, gdzie telefon był, a jakaś siostra mówi: matko, telefon jest, niech matka odbierze. Nie zawracaj mi głowy, teraz ja mam poważniejszy problem niż gadanie przez telefon. Matko, ale ten człowiek dzwoni już trzeci raz, on dzwoni z południowej Ameryki i bardzo prosi, że minutkę, niech mu matka poświęci minutkę. No minutkę mogę poświęcić, ale nie wiem, czemu mi teraz głowę zawraca. Halo, powiedziała do telefonu. A tam głos jakiegoś faceta z południowej Ameryki, który mówi, że chciał jej podziękować, bo dzięki tym traktom, tym felietonom, które ona pisała, jego syn się nawrócił, że miał problemy z synem, który odszedł od kościoła, który nie rozumiał wiary i kiedyś przeczytał taki trakt Matki Angeliki i to spowodowało, że się nawrócił. Okej, to wszystko, już chciała rzucić słuchawkę. Nie, nie, matko, ja dzięki temu chciałem się jakoś odwdzięczyć i chciałem jakiś drobny datek na rzecz twojego monastyru wysłać. No dobra, a ile to będzie? On mówi ileś tam peso. To ile to będzie na dolary? On mówi na jakieś 600 tysięcy dolarów. No to matka Angelika następną rzecz, jaką się zapytała, a jak szybko mógłby pan <laughs> te pieniądze do nas dostarczyć? Czy mógłby pan te pieniądze telegraficznie przysłać? No bo tak się akurat stara, że tak się akurat składa, że bardzo by mi przydało się 600 tysięcy dolarów w tym momencie. I w ten sposób matka Angelika kupiła system satelitarny, przez który zaczęła nadawać telewizję EWTN. A do czego zmierzam? No bo zmierzam do donate'ów. Donate'ów. Od czasu do czasu ludzie tutaj się pytają, ty Hiob, a czemu nie ma u ciebie donate'ów? U mnie są donate'y, tylko że nikt nic nie donatuje. To jest problem. Nie jest problemem stworzenie donate'ów. Problemem jest znalezienie donatorów. Więc jeszcze raz tutaj pod tym moim filmem będzie link do polskiej edycji EWTN. Teraz telewizja EWTN, którą założyła matka Angelika, dotarła także do Polski. I też ma trudne początki. Czasami ludzi denerwuje, o Kościół się za bardzo miesza do polityki. Kościół to, Kościół tamto. Kościół bierze za dużo pieniędzy od rządu. No, EWTN się nie miesza do polityki. EWTN nie bierze żadnych pieniędzy od rządu. EWTN może funkcjonować tylko i wyłącznie wtedy, kiedy my im pomożemy. Tylko i wyłącznie wtedy. Dlatego bardzo proszę, w ramach donate'ów dla mnie, tu poniżej będzie link do Patronite dla EWTN. Bardzo was proszę, żebyście na to Patronite dali jakąś sumę co miesiąc. O to was najbardziej proszę. Drobna suma co miesiąc. Obojętne ile, no każdego na coś stać. Każdego. Nie ma takiej osoby, której by nie było stać na to, żeby wysyłać 5 złotych miesięcznie. Jak ktoś może, niech wyśle 100 złotych miesięcznie. Ale robić to miesięcznie, regularnie, bo to powoduje, że coś może rosnąć, że można jakiś budżet ustalić, że nie zapomnimy sobie o tym. Dajmy albo przelew z konta automatycznie, albo z karty kredytowej, debetowej, choćby drobną sumkę, 20 zł miesięcznie. No ile kto może. Radosnego dawcę miłuje Bóg, bo wpływ, przynajmniej wpływ telewizji EWTN na Amerykę jest niesamowity. To, że w Ameryce Kościół się tak niesamowicie odrodził, to, że w Ameryce mamy tak cudowne nabożeństwa, msze, księży, jak to mamy. No w tej chwili wracam z kościoła, gdzie komunię przyjmujemy na kolana, do ust, gdzie wszystko jest w tradycyjny sposób, gdzie ministrantami są tylko chłopcy, ubrani w sutanny i w alby. No, wszystko jest tak, jak powinno być, nabożnie, gdzie ksiądz mówi kazanie z sensem, gdzie sakramenty są dalej, gdzie dalej są kolejki do sakramentu spowiedzi. To wszystko jest wpływ dobrych mediów, które nas uczą wiary. I takie media są potrzebne. Ja wiem, że w Polsce jest sporo dobrych katolickich mediów, ale no ważne jest, żeby EWTN jest przesycony apologetyką. W EWTN jest bardzo dużo apologetycznych audycji i ta apologetyka jest potrzebna, to tłumaczenie naszej wiary, bo my nie rozumiemy naszej wiary, my bardzo wielu rzeczy w naszej wierze nie rozumiemy. I dlatego tak bliska jest telewizja EWTN mojemu sercu. Dlatego was proszę o to, żebyście wspomagali tą telewizję. Możecie im napisać, że wspomagacie ich dlatego, że ja was o to prosiłem, czy że to jest w moim imieniu, czy że to jest, żeby wspomóc mój kanał na YouTube. Obojętne. Możecie tego nie mówić nikomu, możecie to zrobić całkowicie anonimowo. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wspomóc coś, więc czy waszą motywacją będzie chęć pomocy EWTN.
Czy waszą motywacją będzie chęć pomożenia mnie? To zróbcie to dla mnie wtedy. Obojętne jaka będzie wasza motywacja, to no bardzo mi na tym zależy, żebyście to zrobili, bo jeżeli my tego nie zrobimy, to kto to zrobi? No, a poza tym, no pamiętajcie, że Pan Bóg się nas nie będzie pytał o to, co inni zrobili, albo czy inni w ogóle coś zrobili. Pan Bóg się nas zapyta, co ty zrobiłeś. Byłem głodny, nie daliście mi jeść, byłem spragniony, nie daliście mi pić, ale też byłem głosić dobrą nowinę, korzystając z dobrych katolickich mediów, a ty mi zamknąłeś usta, bo nie mogłem tego robić, bo funduszy na to nie było, a takich rzeczy się nie da zrobić za darmo. Takich rzeczy za darmo się nie da zrobić. No i to tyle, o czym tu opowiedziałem, bo więcej nie mogę, nie zdążę, ale więcej mogę wam opowiedzieć na live'ie w poniedziałek. Zapraszam, jak będziecie. A tu już dojechaliśmy do domu. Czas szybko zleciał, więc... Aha, nagrałem jeszcze wam tylko tyle powiem, że nagrałem jeszcze jeden odcinek Kompendium Katechizmu Kościoła Katolickiego, ale nie wiem, czy go zdążę skleić dzisiaj. Zaczynam go zaraz sklejać, a jak nie zdążę, to skończę w połowie tygodnia. Tyle, pozdrawiam. Jeszcze zobaczycie, jak ja tu mam ciężkie warunki. Nie mam gdzie zaparkować tego auta, muszę po skarpie jeździć, żeby objeżdżać Cougara. A, może mi się wykopyrtnąć tutaj. Jak w cyrku. Jak w cyrku po ścianie śmierci jeżdżę tym samochodem. Dobra, jesteśmy na miejscu. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Trzymajcie się.